Szpital Wojewódzki imienia Świętego Łukasza w Tarnowie otrzymał dwieście tysięcy złotych na walkę z koronawirusem. Wsparcie finansowe pochodzi z Funduszu Sprawiedliwości, a symbolicznie przekazała je Marta Malec–Lech z zarządu województwa małopolskiego. Szpital dzięki tym pieniądzom będzie mógł szybciej i skuteczniej wykrywać oraz przeciwdziałać koronawirusowi.
Jest to największy szpital w subregionie tarnowskim. Szpital posiada S O R. Jak wszyscy wiemy, na S O R trafiają różni pacjenci i jest duże prawdopodobieństwo, że wśród tych pacjentów będzie osoba potencjalnie zakażona COVID dziewiętnaście. Dlatego ważne jest, aby szpitale posiadały odpowiedni sprzęt, aparaturę, która będzie wykrywała to potencjalne zarażenie COVID dziewiętnaście.
Pieniądze posłużą do zakupu analizatora, dzięki któremu będzie możliwość wykrywania wirusa.
Pacjenci będą czuli się bezpieczniej, personel medyczny będzie miał również gwarancję, że wśród pacjentów nie ma osoby potencjalnie zarażonej. Dlatego cieszę się, że te środki trafiają właśnie do Tarnowa, do szpitala wojewódzkiego.
W walce z pandemią potrzebne są olbrzymie zasoby finansowe, dlatego dyrekcja szpitala nie zawahała się, by aplikować o wsparcie.
Staraliśmy się po prostu tak rozsądnie ocenić sytuację i złożyć wniosek właśnie taki, żeby pokrył koszty zakupu analizatora, czyli takiego urządzenia, które będzie, będzie można tam testować, i na część testów, myśląc o serologii właśnie. Także na tą kwotę, na którą żeśmy złożyli, taką, taką otrzymaliśmy zapewnienie, że, że będzie to sfinansowane. I cieszę się z tego bardzo, bo będzie to wykorzystane naprawdę dobrze i ekonomicznie.
Dodajmy, że dzięki funduszom szpital zadba również o bezpieczeństwo personelu wykonującego testy poprzez zakup, dostawę i montaż komory laminarnej drugiej klasy bezpieczeństwa. Zakupione zostały już testy do oznaczania przeciwciał anty-SARS-CoV dwa, co poprawi szybkość i skuteczność diagnostyki w tym kierunku.